Siemano kolano! <laughs> Witam was wszystkich bardzo serdecznie. A dzisiaj jesteśmy na koncie Pojana, Pojanitta. Włamałem się na jego konto, zobaczcie. Elo. Wojanyny. No, widzowie, jestem Wojanem, jestem Wojanem. Muszę na razie, no nie wiem, ile będzie trwał ten odcinek, raczej trochę krócej, bo jeszcze Wojan wbije na serwer i mnie wywali, a będzie, nie wiem, w ogóle, no kurde, no będzie przypał, co nie? Widzowie, dzisiaj się włamałem na konto Pojanitta i wbiję na Wojanowice i znaczy się nikogo nie ma teraz na serwerze, więc można sobie po prostu tutaj, o, tutaj na przykład, co to jest? Co to było? Aha, to jest moja tajna baza, ale nie wiadomo czemu. Coś cofnięte w czasie. I teraz nie wiem, jak z niej. A, mam przecież elytrę. Nieważne. Widzowie. Napiszcie w komentarzu Wojan, a przypnę wam serduszko. O, zobaczcie, jak idealnie wszedłem. Zostawcie łapeczkę w górę. I co możemy dzisiaj porobić, co nie? Możemy. Dzisiaj chcę zrobić ogólnie jakąś tajną bazę jako Pojanet. Więc tutaj mamy te itemki, więc chwilowo, a te muszę wyrzucić, przepraszam, ale no pork chopów jak mu trochę zjem, no to raczej nie pamięta na pamięć, ile ja to pork chopów, a poza tym też poza odcinkami też je, więc no. Więc w takim razie no, w takim razie po prostu pójdźmy sobie poza Wojanowice. Bym sobie poszedł na Wojan... Poza... O! Mam ideolo pomysł. Wiecie, co zrobimy? Zrobimy taką dużą, ogromną platformę. Postawimy tam łóżko Wojanowi i tam po prostu on wbije na serwer i będzie po prostu na takiej wielkiej platformie, więc idziemy do lasu teraz. Ja bym poszedł tam dalej, żeby nie było, że jakoś za dużo tych drzewek poucinałem. Dobra, jesteśmy. I tutaj Pojan wbije. Raczej tam poza odcinkiem wyjdzie, dlatego że kurde, po prostu wyda mu się, że jak Palion nagrał odcinek czy inne rzeczy, więc raczej tego nie będziecie widzieli na jego odcinku. No chyba że tak, no to wiecie, no to będzie to dowód, ale raczej nie sądzę, żeby nagrał odcinek o tym, że po prostu, że jak schodzi kilka sekund z jakiejś dużej wieży po prostu. No, więc zbierzmy drewno. Ja tylko to na podsadzkę chcę wziąć, a później usunę to drewno ten, żeby to po prostu lepiej wyglądało tak na takim lewitującym bloku po prostu stoi sobie i I nie wie, co robić, co nie? Więc jakby raz, czekajcie, zdejmę sobie elytrę, założę to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no tak, żeby po prostu lądu już tak powoli nie było widać, żeby zanikał powoli ten, no chyba że mam okropnie wielki render distance. Nie chcę też tej wieży za małej zrobić. Ale tak, żeby na przykład, no jeszcze 30, 32 bloki bym się podsadził do góry i no i myślę, że ten, no i myślę, że bym zleciał, co nie, widzowie? Widzę, w ogóle tak swoją drogą patrzyłem sobie na listę serwerów Wojana, bo jestem na jego koncie i widzę jego listę serwerów. I to też jest godne jakiegoś osobnego odcineczka, więc myślę, że tam niedługo jakiś filmos zarąbisty się znajdzie na temat jego listy serwerów, bo jak znam jego hasło i póki co go nie zmienia, no raczej nie zmienić, jak po prostu nie zostawimy po sobie innego śladu oprócz tej wieży, no to myślę, że z tym problemu nie będzie, wiecie? Albo ja bym to, wiecie, inaczej zrobił, czekajcie. <clears throat> Mam elytrę założoną? Czekajcie. To se. Czekajcie, no to. No. O, dobra. <clears throat> I wbiję się na. No to, no te górne później. No dobra, może tam tak zwisać kilka tam tych bloczków, co nie, on sobie, nie wiem, no coś tam porobi. Chciałbym mu tam po prostu zostawić taką, <clears throat> tak żeby tam był. Mhm. Więc ścinamy to. I weźmy tam, napiszemy mu jakąś tabliczkę, że pozdro od Paliona. O! No to już na 100% nie nagra od tym filmu, że Palion mu się nagrał, włamał, bo pewno będzie myślał, że film z tego jest na jego kanale, a nie będzie. To będzie na moim. No kurde! Ej, ej! No, no nie no! No nie no. O, czekajcie, zrobię tak o. No nie no, znowu! Jakoś tak musimy tam podlecieć. No nie, no nie. Co jest? No nie no.
No nie, no. Pff, naprawdę. Dobra, polecimy tam, ale to my już mamy jakiś bloczek rozstawiony, więc z tym problemu nie będzie. Dobrze, że keep inventory poza filmami jest włączone, bo tak to gdybym z jego rzeczami się wywalił, to no niezły kabarecik by był. Niezły, niezły kabarecik. O nie, no nie, no po prostu nie cierpię tej gry, nie cierpię. Nie cierpię tej gry kwadratowej. Tak swoją drogą wbijacie na mój drugi kanał. No mieliście jakąś stawkę czy coś, żeby wbijać na ten drugi kanał, ale i tak wam przypomnę. Wbijajcie na drugi kanał, bo tam wbił się odcinek, gdzie włamuję się na Wojanowice i tam po prostu więcej możecie rzeczy zobaczyć na tych Wojanowicach, bo więcej rzeczy tam zobaczyłem, więc link w opisie i przypiętym komentarzu. Więc pyk, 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 pyk. Albo zrobimy mu... Okej, zrobimy mu wyzwanie, nawet o tym nie mówiąc. Robimy łódkę. Robimy chesta. Albo w sumie nie łódkę, tylko tak o. Robimy tak o. I a tak, żeby sobie, nie wiem, pomyślał, że co jest grane, no to damy mu jeszcze o to. A to wybrzdyngalamy sobie to. <laughs> Chociaż może elytrą zlecieć, ale no. No też może i tak, ale raczej aż takim oszustem, no kurde, nie będzie, no. Przyjmie to jako wyzwanie raczej, no oby miał rację, co nie, że przyjmie to po prostu jako wyzwanie, jako taki żarcik, o. A czemu ja tam nie zostałem? A żeby zniszczyć... No nie, no nie, no nie. No. Dobra, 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 muszę tam polecieć, widzowie. No, napiszcie w komentarzu Wojana, przypnę wam serduszko, bo to chyba mi jedynie poprawi humor, a budyń mi stygnie, więc muszę zaraz kończyć odcinek, bo budyń mi stygnie, a chcę sobie zjeść ciepły budyń z malinami, malinami, okej, dobra. A napiszemy mu pozdro od Paliona, już niech będzie. Pozdro od Paliona. <laughs> Dobra. To bierzemy pyk, pyk, wybrzdęgalamy to. Zrobię mu na złość. Byk. Dobra. Widzowie, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, więc pozderki!